Napastnik ukrywający się w ścianach i czyhający na życie rodziny. Seans spirytystyczny odbywający się w domu, gdzie przebywa człowiek uprawiający magię. To brzmi jak motyw przewodni jakiegoś horroru, a jednak to działo się w rzeczywistości. Zimą tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku nastoletni chłopak Daniel LaPlanta prześladował rodzinę w małym miasteczku. Bowensowie przez pewien czas doświadczali pozornie paranormalnej aktywności. Zanim chłopak, który ukrywał się w ich ścianach od tygodni, ujawnił swoją obecność, pokazując się im z siekierą w dłoni. Zacznijmy jednak od początku. Daniel LaPlanta urodził się w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Zamieszkiwał z matką i swoim ojczymem, który niestety wykorzystywał chłopca już od wczesnych lat życia. W szkole chłopak także nie miał łatwego życia. Bywał obrażany i nie potrafił znaleźć sobie przyjaciół. Wykryto też u niego dysleksję. Z czasem, z powodu jego licznych problemów, wysłano go do psychiatry, gdzie chłopak także miał zostać wykorzystany i to wiele razy. Chłopak, jeśli chodzi o przestępstwa, to słynął z licznych kradzieży, jednak nikt nie spodziewał się, że jest zdolny do czegoś takiego. Teoretycznie historia tak zwanego chłopaka ze ściany powinna zacząć się od jego włamania do domu rodziny Bowen. Jednak niektóre źródła podają, że było coś wcześniej. Otóż Daniel nie przypadkiem miał zakraść się akurat do tego domu, bowiem już wcześniej miał mieć obsesję na punkcie dziewczyn, które tu zamieszkiwały. Wszystko miało się zacząć od tego, że ktoś zaczął wydzwaniać do domu rodziny Bowen. Telefon odebrała Tina Bowen i bardzo szybko zauroczyła się tajemniczym człowiekiem, który podał się za nastolatka z sąsiedztwa. Druga dziewczyna z rodziny imieniem Karen także miała zauroczyć się tajemniczym chłopakiem, jednak to właśnie Tina umówiła się z nim na spotkanie. Przez telefon Daniel opisał siebie, delikatnie mówiąc, w wyidealizowany sposób, więc nic dziwnego, że Tina, gdy przyszła na umówione spotkanie, była bardzo zawiedziona wyglądem chłopaka. Tina nie była więc chętna na kontynuowanie znajomości z Danielem, jednak nie wiedziała, że odcięcie się od niego będzie bardzo trudne. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Tina Bowen i jej siostra Karen zaczęły słyszeć dziwne pukania w ścianach, a że dziewczyny niedawno straciły matkę, były prawie pewne, że przyczyną tych hałasów może być duch ich mamy. Postanowiły zorganizować seans spirytystyczny. Nie wiedziały jednak, że za tymi odgłosami stoi Daniel, czyli chłopak, który dzwonił do nich do domu i z którym Tina umówiła się na randkę. Tina i jej siostra były już pewne, że ich dom jest nawiedzony. Powiedziały nawet o swoich przypuszczeniach ojcu Frankowi. Niestety ten nie wziął na poważnie ich słów, a wręcz uważał, że dziewczyny sobie żartują. Jednak kiedy poznał prawdę, było już za późno.
Niektóre źródła podają, że pewnego dnia, gdy ojciec wrócił do domu i wszedł do pokoju Tiny, ujrzał mężczyznę w sukni ślubnej jego zmarłej żony i z siekierą w dłoni. Mężczyzna miał też twarz pokrytą ostrym makijażem i blond perukę na głowie. To był Daniel, który zmusił całą rodzinę do wyjścia do innego pokoju i czekania tam. I choć Tina widziała go już wcześniej, to zupełnie go nie poznała. Tak bardzo był zmieniony przez makijaż i strój. Na szczęście Daniel szybko opuścił pokój, gdzie kazał czekać rodzinie, a w tym czasie Tina Bowen uciekła przez okno i wezwała funkcjonariuszy z telefonu sąsiadów. Jednak gdy przyjechali na miejsce i rozejrzeli się po domu, nie znaleźli nigdzie Daniela. Wszyscy sądzili, że chłopak po prostu opuścił ten dom. Jednak i tak rodzina Bowenów nie zamierzała na razie tu przebywać, więc postanowili chwilowo zamieszkać w hotelu. I całe szczęście, bo nikt nie przypuszczał, że Daniel dalej jest w tym domu, ukryty w ścianie. Przekonał się o tym ojciec Frank Bowen, który dziesiątego grudnia przyjechał zabrać część rzeczy i wtedy zobaczył mężczyznę w oknie sypialni. Natychmiast powiadomił funkcjonariuszy, którzy jednak nie bardzo wierzyli, że jakiś tajemniczy facet ukrywa się w ich domu. Dopiero gdy jeden z funkcjonariuszy poszedł sprawdzić dom i zobaczył nóż wystający za ściany, wszystko stało się jasne. Co ciekawe, gdy funkcjonariusze wyciągnęli Daniela z wnęki w łazience, ten wcale nie wydawał się wystraszony. Po znalezieniu go w domu, Daniel został wysłany do ośrodka dla nieletnich. Jednak nie był tam zbyt długo, bo matka zostawiła dom, by zapłacić za syna kaucję. Niestety, może gdyby nie to, ta matka oraz jej córka i synek dalej by żyli. Jednak stało się inaczej. A niedługo po opuszczeniu ośrodka Daniel zakradł się do domu rodziny Gustafsonów i pozbawił życia matkę oraz siedmioletnią Abigail i chłopca w wieku lat pięć. Gdy głowa rodziny Gustafsonów wróciła do domu, zobaczył ciało swojej żony leżące na łóżku i już wtedy opuścił ten dom. Później zeznał, że nie szukał dzieciaków, bo bał się ujrzeć ich ciała. W rzeczywistości ani ciała córki, ani syna nie było w domu, bo leżeli za domem, w lesie, gdzie utopił je Daniel. Jednak nie od razu funkcjonariusze złapali Daniela, który zdołał uciec z domu Gustafsonów, a potem jak gdyby nigdy nic poszedł sobie na urodziny siostrzenicy. Do złapania Daniela przyczyniła się dopiero pewna kobieta, której Daniel zagroził i kazał jej wozić siebie przez miasto autem. Na szczęście kobieta zdołała uciec i poszła zgłosić całą sprawę.
Jednak, choć złapali Daniela, dalej brakowało dowodów, więc go wypuszczono. Dopiero gdy znaleziono go w śmietniku kolejnej rodziny, którą znowu chciał skrzywdzić, został ujęty i pozbawiony wolności. Skazano go na potrójne dożywocie, a w więzieniu, gdzie przebywa do dziś, stwierdził, że przeszedł na religię Wicca i został czarownicą i zażądał sobie, by otrzymać do zakładu karnego niezbędne przedmioty do uprawiania magii. Lokalna społeczność Wicca szybko odcięła się od przestępcy. Dziś Daniel LaPlanta ma pięćdziesiąt cztery lata, jednak gdy odebrał życie matce i pociechom, miał tylko siedemnaście lat. Można się było więc spodziewać, że wraz z wejściem w życie prawa, iż nieletnich nie można skazywać na karę dożywocia bez możliwości zwolnienia warunkowego, skazany spróbuje wykorzystać okazję. I tak się stało. Skazany na potrójne dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego, Daniel LaPlanta złożył w dwa tysiące siedemnastym roku wniosek, aby połączyć dwa jego wyroki, co pozwoliłoby mu ubiegać się o zwolnienie jeszcze w tym roku. Do dwa tysiące siedemnastego roku Daniel odsiedział trzydzieści lat więzienia, jednak sąd nie zgodził się na jego warunki i wydał wyrok, iż skazany
Musi odsiedzieć jeszcze piętnaście lat, zanim będzie mógł starać się o zwolnienie warunkowe.
Iwona Wieczorek zostawiła ślad, prawda wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie.